Dzień dobry, witam wszystkich, ja nazywam się Olek a.k.a. vuzzey i dzisiaj gramy niestandardową klasą, która jest niby nienormalna, jak zarzeka się jej twórca, którego widzicie tutaj wraz z przedstawieniem tej klasy, niby nie da się nią zabijać. Niestety, niestety, TeamSpeak, nie TeamSpeak, tylko Facebook już mi zaszalał i nie przejmujcie się tym, tak samo jak działa wam dźwięk, sorry, to było takie trollolo małe z tym i intrem, a teraz powiedzcie mi w komentarzach, ile osób tak naprawdę obczaiło, czy działa im dźwięk. Teraz szybki najdzik pod drzwi i przedstawiam wam klasę, jaką gramy, mimo że już mogliście przeczytać shit. Wyzwanie mówiło, żeby nie zabijać z broni zapasowej, niestety ja je złamałem już w tym momencie, ale już od tego momentu, od tego czasu postaram się zabijać tylko tym, co mówiło wyzwanie. A było to AK-74U z tłumikiem oraz celownikiem razy 6. Niestety ja celownika razy 6 nie posiadam, więc wziąłem razy 7, żeby się bardziej dopierdolić. Co z tego wyjdzie? Jeszcze nie mam pojęcia, nagrywamy Battlefielda live, jak zwykle na to przystało na moim kanale. I szybkie ninja jumpy, ninja jumpy! Nie pozwolę im się zabić jednak! Jednak już w tej minucie niestety zginąłem przy statystykach 3-0. Może jakiś dobry, dobroduszny zawodnik podejdzie do mnie, podniesie mnie, nie żartowałem, nie podejdzie, nie podniesie mnie, bo już w tym momencie się zrespawnowałem, już ciśniemy. Oczywiście pozdrowienia dla Nifreza, który prawdopodobnie tak wbił teraz do mnie do gry. Ja będę grał bardziej defensywnie, ponieważ ta klasa nawet nie pozwoliła mi na użycie, jak to się zwie, uchwytu, więc będzie o wiele, o wiele, o wiele, o wiele ciężej i nie będę nawet miał dobrej celności. Ten celownik będzie podskakiwał jak popierdzielony, gdyż nie chcę wam przeklinać. Nie, już to chyba zrobiłem dzisiaj, więc nieważne. Biegniemy od tyłu na przeciwnika, to jest największa szansa tej właśnie klasy, tej klasy mechanika, gdzie nawet wziąłem Stingera, aby nie kusiło mnie, by pieprznąć wrogowi pod nogi jakiegoś gorącego smawa, żeby go no, rozpalić, rozpalić. Jeżeli chcecie poradnik, jak nagrywać programem typu... Wychyl swoją główkę! Wychyl swoją główkę, baby! Shit, nie tak to miało wyglądać, niestety. Ale jest dalej nadzieja, że zdobędę fragi. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak nagrywać programem typu właśnie Open Broadcaster Software, to proszę mnie, piszcie, piszcie w komentarzach, piszcie w tym momencie, bo triple kill! Nie, double kill, niestety tylko double kill. Zdarzył mi się z tego setupu, z którego twórca zarzekał się, że nie będzie się nikogo dało ubić. Ja teraz nie profilaktycznie, ale prewencyjnie bardzo powoli wychodzę z tym, aby każdy przeciwnik, który wejdzie mi w pole widzenia, miał szansę zginąć. Tak jak właśnie w tym momencie, tak jak to zrobiłem w tym momencie, tak kolejny frag na moim koncie, AK-74 z tłumikiem i celownikiem razy 7. Oczywiście nie biorę żadnych narkotyków przed nagraniami, co najwyżej, nieważne, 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 nie biorę żadnych narkotyków. Na tym skończmy, ponieważ Dalej tego tematu nie chcemy ciągnąć i widzę na radarze, że dalej jakieś fragi się powielają. Oczywiście nie powiedziałem, ale gramy na Strike at Karkand na mapie, która w Battlefieldzie 2 zrobiła furorę, w BF-ie 2142 również się pojawiła, ale już tej furory nie miała okazji zrobić, ponieważ BF 2142 nie był na tyle grywalny, aby dobrze wypadła w momencie, kiedy wchodził patch z tą właśnie mapą. Ogólnie jest to jedna z moich ulubionych mapek w Battlefieldzie. O, można powiedzieć, że za dodatkiem Close Quarters, ale spędziłem nie jedną godzinę właśnie prując na niej w Battlefieldzie dwójce. Oj, żeby to była jedna godzina, żeby to były nawet 2 godziny. Tych godzin było w pizdu. Z 500. Z 500 to miałem na BF-ie dwójce właśnie na tej mapie. A teraz liczę, że znowu wyjdę komuś na plecy, ponieważ właśnie plecy to jest ten taki punkt, gdzie albo ja padam na Moabie, albo na atomówce, albo właśnie plecy dają mi szansę, by zdobyć tak nietypowego fraga, taką dziwną bronią. Tak więc liczymy na to. Aż wydawało mi się, sorry jeszcze raz za tego pieprzonego Facebooka. Jeden N. Wyskoczył mi ze dwutysięczką, nie miałem szans. Nie miałem absolutnie szans, ponieważ wyzwanie, jak już widzieliście, zmusza mnie do używania trybu jednostrzałowego tej oto broni. Czemu ja nigdy, kurde, nie wyłączę Facebooka przed nagrywaniem? To jest rzeczywiście kolejne uzależnienie. Ale już ignorujmy to. Ignorujmy i liczmy, że jakieś fragi tak jak ten, tak jak ten będą nam wchodziły w celownik. Odblokowałem lunetę razy 6 w takim razie. Po tym zgonie przełączę się na nią, aby wykonywać zadanie poprawnie. Chociaż luneta razy 7 no wcale mi go nie ułatwia, wręcz utrudnia, bo ten celownik jest mniej precyzyjny niż w szóstce. W szóstka, jak wiecie, ma zwykły krzyżyk, siódemka już ma takie jakieś pieprzone, nie wiem, trójkąciki. Tak więc jest dziwna. It's weird. A statystyki 8 do 3, kurde, kiedy ja padłem trzeci raz. No niestety zdarza mi się taki delikutaśny zanik pamięci. Nic nie było o używaniu tego bez przybliżenia, więc właśnie tak, 7 fragów, 8 fragów już AK-74U, jeden z Magduma, przypominam, przepraszam oczywiście za tego fraga z Magduma. Czy mi się wydawało, czy ja tu widziałem głowę? Oczywiście wydawało mi się. Ale widzę, że w cholerę osób padło pode mną. A to może oznaczać tylko jedno. Pode mną, albo nade mną, albo nawet obok mnie jest jakiś frag, którego właśnie w tym momencie skasowałem. I zaraz skasuję kolejnego. I oczywiście z powodzeniem, z powodzeniem headshot to the face, to the face, możemy powiedzieć. I jeszcze nade, o nade'ach też nic nie było w zadaniu, więc mogę go rzucić. Ale widzę na radarze, że mamy tutaj jakiegoś agenta. Znowu telefon, telefon. To jest rzecz, której próbuję się pozbyć w moim pokoju od dłuższego czasu. Widzę fraga między drzewami. Nie jestem w stanie z tym nic zrobić, ale zawsze plery, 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 plecki, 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 dziwko. Znaczy to nie były plecki w zasadzie, on prawie dostał heada, ale nie zmienia to faktu, że było blisko. I zginąłem po raz kolejny.
Ale podniosłem się. Nie sam. Nie sam, z pomocą członka zespołu. Członkowi zespołu dziękujemy serdecznie. A tamtym to bym rzucił nejda. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę uciekać. Uciekać czym prędzej do apteczek i do innego tego typu przyrządów leczących. I Alexi CPC. CPC, kolejny mój frag. 13-3, przypominam, statystyki w tym momencie bardzo eleganckie, jak na tak shitowy zestaw. Jeszcze raz, Alexi CPC, nie udało się go zabić. Nie jestem zadowolony moją postawą. Gdzie oni są? Zaśpiewałem nawet, gdzie są moi przyjaciele, bojownicy z tamtych lat i kolejny raz nie udało się fraga zdobyć. Przypieprzyłbym mu, gdybym nie miał Stingera. Cóż za nerwy, cóż za emocje, a to tylko Strike at Karkand i wygrywamy jedynie 10 ticketami. Ja muszę coś z tym zrobić, ja czuję, że to ode mnie zależy, że ta broń powoduje, iż nasz team przepieprza. Zrobimy ninjitsu! Hehehe, nie spodziewałeś się tego. Na pewno się nie spodziewałeś, ale oni się spodziewali tego, że ja tu jestem, bo się na mnie spawnowali. Kolejny, a on to dobrze ich wziął od plerów, on to dobrze ich wziął od plerów. Teraz szybki przeskok przez ulicę, ale nie patrzymy na prawo, lewo. Tego was będą uczyli w szkole, gdziekolwiek będziecie. Trzeba patrzeć najpierw w lewo, potem w prawo, potem w lewo znowuż. Kiedyś popełniłem błąd, ale słyszę, że tutaj gdzieś wróg nasz ma spawner i headshot, headshot to the face, to the face. Tutaj spawner, zniszczymy ten spawner. Niby niczymy mob spawner w Call of, nie w Call of Duty, a oczywiście w Minecrafcie. 16-3. Właśnie udowadniam, że da się grać tak syfiastą klasą. Nie. Prawo? Nie lewo. Nie lewo, nie prawo. I oczywiście udało się. Udało się wyjść z tego, no nie wiem, to nie było starcie, ale bez szwanku. Tam widzę, na mapie. Na mapie są znaczniki wroga. Kusi mnie, by wyciągnąć w tym momencie Magnuma i liczyć na łódź szczęścia, i liczyć na te zabicia bez przybliżenia, ale nie, oczywiście, celownik razy 6, 7, 7, nie 6, nie 7. Kurwa, gdzie on jest? Tu jest. Dobrze, że mam szybkiego paluszka, to w zasadzie ten... Nie czuję tego za bardzo, że nie mam... Wiecie czego. Haha, dobrze, właśnie, o tym mówię. Ta broń naprawdę jest kurde niezła z takim celownikiem, bo jest zajebiście celna i zajebiście damage ma duży, bo mimo, że ma tłumik, mimo, że ten tłumik w zasadzie zmniejsza zasięg, to ja sobie teraz pozwolę zmienić na lunetę razy 6 i mówię wam, teraz będzie lepiej, patrzcie, jaka ta luneta jest zajebista. Ta luneta jest zajebista. Ta luneta jest zajebista. Tylko nie wiem, czy to się przełoży na fragi. Oj, coś mi lata koło głowy i nie było to nic, co bym chciała, by mi latało. Tak więc 18 na 4 póki co i 19 na 4! Jest 19 na 4, ale niestety Alexi CPC!
Pozwolił sobie mnie zabić. Pozwolił sobie na zbyt dużo i teraz ze statystykami 19 do 4. Kończymy tą rundę, mój zespół wygrał. No, miałem w tym swój udział, dziękuję za oglądanie. Ja nazywam się Olek a.k.a. Vuzzey i mieliście przyjemność, mam nadzieję, oglądać ten popierdolony gameplay z Battlefielda trójki. Zapraszam do wpisywania swoich popieprzonych klas do komentarzy, abym no również nimi zagrał i żeby one były cięższe od tej, bo jak widzieliście, to się udało. To się udało zagrać z popieprzoną klasą z KD ratio niemalże 4-0, 5-0, 4-0. Między 4-0 a 5-0 uznajmy. No i oczywiście nawet podbiłem sobie jakieś zadanie, więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to i widzimy się w kolejnym gameplayu.